Każdy piłkarski klub, czy to amatorski, czy zawodowy, posiada własny stadion, na którym przyjmuje gości. Zazwyczaj jest tak, że dany stadion ma tylko jednego właściciela. Przykładowo FC Barcelona ma Camp Nou, Real Madryt ma Estadio Santiago Bernabeu, a Manchester United ma Old Trafford. Jednak istnieją przypadki w świecie zawodowego futbolu, kiedy jeden stadion jest przypisany do dwóch zespołów. W dzisiejszym odcinku chciałbym przybliżyć Wam jeden z przypadków i jednocześnie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego AC Milan i Inter Mediolan grają na tym samym stadionie. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od samego początku, czyli od czasów powstania klubów. AC Milan został założony w 1899 roku, a Inter Mediolan 9 lat później, w 1908 w wyniku rozłamu w szeregach Rossonerich. Było to spowodowane podpisywaniem kontraktów z zagranicznymi piłkarzami. Sam stadion San Siro powstał w 1926 roku. Inicjatorem tego projektu był prezes Milanu Piero Pirelli. Klub był właścicielem gruntu od tego czasu do 1935 roku, kiedy to sprzedał stadion miejscowym władzom. Przez kolejne 10 lat byli oni jedynymi użytkownikami San Siro. Dopiero w 1947 roku Inter Mediolan został współnajemcą stadionu i od tego dnia oba kluby grają na nim. Tak więc z technicznego punktu widzenia można powiedzieć, że pierwszy na San Siro był Milan. Nie ma żadnych poważnych powodów, które zdecydowały o tym, że kluby grają na tym samym stadionie. Inter w 1947 roku został współnajemcą za zgodą lokalnych władz i jak widać te postanowienie trwa do dzisiaj. Przyjęło się, że na stadion Interu i Milanu mówimy San Siro, jednak oficjalnie od 1980 roku stadion ten nosi imię Giuseppe Meazzy. San Siro to dzielnica, w której znajduje się budynek. Meazza był ikoną i legendą Interu i reprezentacji Włoch, który dwukrotnie wygrał Mistrzostwa Świata ze swoim krajem i przez 10 sezonów grał w Serie A w barwach Interu, zdobywając przy tym prawie 200 bramek ligowych. Grał również w barwach Milanu przez zaledwie 2 lata, strzelając jedynie 9 bramek. Tak więc gdyby patrzeć na przynależność stadionu pod kątem jego nazwy, stadion należy do Interu, ponieważ Giuseppe Meazza to Inter i kibice tego klubu tak ten budynek nazywają. Natomiast dla kibiców Milanu stadion ten zawsze będzie się nazywał San Siro. Wszystko jednak wskazuje na to, że zarówno AC Milan, jak i Inter Mediolan w niedalekiej przyszłości opuszczą San Siro. Co prawda stadion ma swój urok i klimat, niestety jest on już za stary na współczesne standardy. Brakuje w nim modernizacji pomimo renowacji i nie oferuje takich możliwości handlowych, jakich potrzebują kluby, aby móc konkurować z europejską czołówką. Pod koniec 2019 roku AC Milan dogadał się z Interem Mediolan w kwestii budowy nowego stadionu, na którym będą grały włoskie drużyny.
Obiekt ma być gotowy przed rozpoczęciem sezonu 2022-2023, a nazywać się będzie La Cattedrale. Koszt budowy tego stadionu ma wynieść około 700 milionów euro. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.